Przy okazji mojego poprzedniego filmu powiedziałem, nie używam niestety F P V w swoich produkcjach ostatnimi czasy aż tak dużo, ale zdałem sobie sprawę, że nie jest to do końca prawda, gdyż użyłem F P V do tego filmu. W tym wypadku uważam osobiście, że F P V było tutaj naturalnym zastosowaniem. Była to moja pierwsza taka możliwość polatania. Nie miałem planów pierwotnie latać F P V, ale w trakcie pakowania postanowiłem, że wezmę ze sobą mojego Cineloga. Dla tych, którzy są nowi na kanale, to jest moje maleństwo do tego typu zadań. Cinelog dwadzieścia pięć przez geprc z zdekejsowanym GoPro osiem. Latam jeszcze na O trzy Unicie, ale zrobiłem już pierwszy research odnośnie nowej Awaty, no nie takiej nowej, bo już rok chyba minął, no ale czekam, aż troszkę te ceny odreagują, nie lubię płacić premium za nowe produkty. W każdym razie zrobiłem na, na, na jej temat research i przymierzam się powoli do jakichś upgrade'ów, jeszcze nie wiem, jak to będzie, na pewno chciałbym latać na O cztery ze względu na jego jakość, jakość naprawdę zaskakuje. W każdym razie postanowiłem spakować swoją awatkę i tak też zrobiłem. Wiadomo, impreza się zaczęła. Używałem do realizacji tego zlecenia swojego F X-a, kamera F X trzy, czyli to jest najniższa kamera z Cinema Line-upu Sony.
Jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że ten sensor, na którym teraz nagrywam, jest zaaprobowany przez Netflixa, tym samym mógłbym nagrać tą kamerą film na Netflixa. Oczywiście gdyby to było takie proste, kamera może jest zaaprobowana, ale żeby taki projekt być w stanie zrealizować, trzeba by mieć ze sobą ekipę, pomysł i kamera to jest najmniejszy problem. Taki projekt wymagałby sprzętu za duże pieniądze, jak oświetlenia i, i wynajęcia talentów do tego. W każdym razie miałem ze sobą tego drona. W momencie, kiedy połapałem wszystkie swoje tak zwane bezpieczne szoty, czyli ujęcia, które muszę mieć. Polecam w ogóle, jeżeli jesteś tego typu filmowcem albo aspirujesz, żeby nim być, to polecam ci mieć taką swoją listę na każdą okoliczność, czyli na przykład jeżeli idziesz nagrywać jakiś event, no to masz swoje szoty, takie must have. Fajnie jest sobie wyciągnąć sobie w trakcie w ogóle telefon, sprawdzić, czy, czy masz już to wszystko połapane. To usprawniło moją pracę, mam nadzieję, że usprawni twoją. W każdym razie nadszedł ten moment, kiedy postanowiłem, że jestem już po bezpiecznej stronie zlecenia i chyba to jest moment, żeby wyciągnąć drona. Zestresowany byłem bardzo, gdyż no wiadomo, tam jest ponad tysiąc ludzi. Event jest w trakcie koncertu, czyli na scenie mamy trzech artystów, perkusista, gitarzysta, który, który był też wokalistą i basista. Postanowiłem usadowić się z, po prawej stronie sceny. Tam była taka barierka, gdzie nikt nie wchodził i miałem spokój. I poderwać swojego cineloga. Na początku plan był taki, że o, tylko go poderwę, zobaczymy w ogóle, jak się mi lata. Na szczęście byłem po treningu, miałem jakiś taki chyba okres, gdzie a, dawno nie latałem, to coś tam potrenowałem sobie w ogrodzie, coś tam potrenowałem sobie w symulatorze, więc byłem w miarę świeży. Tym samym moja pewność siebie była większa. No więc byłem dosyć świeżutki, jeżeli chodzi o latanie. Poderwałem tego cineloga, zrobiłem rundkę przez scenę. Oczywiście na początku wyłapał mnie gitarzysta, który próbował wchodzić w interakcję z moim dronem. Tak to teraz wymyśliłem. No zajebiście. Dobra, wiecie, o co mi chodzi, nie? W każdym razie mm, zarąbiście, fajnie to wyglądało. Niestety trochę się bałem zbyt blisko podlatywać i mm, pozwolić sobie na zbyt dużo, no żeby nie tam się w niego nie wpieprzyć, czy tam nie rozbić drona. Chwilę tam go próbowałem oblatać. Postanowiłem, że wrzucam się na tą głęboką wodę i przelecę się dookoła. Zrobiłem rundkę nad ludźmi. No i wiadomo, jak już raz się przelecisz, pewność siebie wzrasta, no to później chcesz więcej i więcej, chcesz lepsze szoty i tak dalej. Największym utrudnieniem tego w ogóle zadania było to, że było tam ciemno i dużo migoczących świateł, więc ekspozycja trochę wariowała momentami i lądowisko moje było totalnie nieoświetlone, czyli miejsce, w którym byłem, czyli jakby po prawej stronie sceny, patrząc na nią, no tam było dosyć ciemno, więc musiałem troszeczkę na czuja, powolutku, powolutku. Nie było jakoś to jakiejś dużej tragedii, z tym, ale to były takie trudności, utrudnienia, o których postanowiłem tutaj wspomnieć. Oprócz tego światła miały, były momenty, gdzie sekundy, czy tam jakąś tam część sekundy miałem po prostu biały ekran, bo akurat światło walnęło prosto w obiektyw. No ale to jakby no liczyłem się z tym, da, to, to też nie był jakiś turbo duży problem. Wydaje mi się, że potencjalnym zagrożeniem, jak też nie tylko dla drona, ale tak jakby dla każdej kamery jest laser, są lasery. Wydaje mi się, że było chyba tam kilka, nie jestem do końca pewien, ale na szczęście nie dostałem, obiektyw, sensor nie dostał laserem, więc przeżyliśmy. Oczywiście dużo emocji, dużo stresu. Jak wylądowałem po raz pierwszy, to się trzęsłem bardzo. Zastanawiałem się, czy polecieć dalej, ale postanowiłem wymienić baterię i poprawić swój szocik. Tak też oczywiście zrobiłem. No i tak latałem, latałem dookoła. W pewnym momencie podeszła do mnie ochrona. Troszeczkę byłem zestresowany. Pani z ochrony zapytała, czy ja jestem oficjalnym wideografem na tej imprezie. Odpowiedziałem, że tak i powiedziała okej. No to wtedy ja miałem takie, no dobra, no to okej, czyli wszystko jest w porządku. No to dawaj jeszcze trochę sobie polatamy. Załadowałem kolejną baterię, zrobiłem jeszcze kilka fajnych rundek, próbowałem jakby przelecieć nad sceną, między w ogóle artystami, nad ludźmi. Niektórzy ludzie w ogóle zauważyli drona, coś tam do niego machali. Zrobiłem kilka rundek, złapałem całkiem przyzwoite ujęcia i postanowiłem, że nie będę kusił losu. Starałem się mieć do tego takie zdroworozsądkowe podejście. Dla tych, którzy nie wiedzą, moim planem C, D, czy tam którym tam z kolei bardzo odległym w każdym razie jest ubezpieczenie. Mam ubezpieczenie, polecam wam je mieć. W każdym razie tam zrobiłem kilka tych rundek i uznałem, że wystarczy. No i byłem w ogóle mega szczęśliwy, że się odważyłem, no bo koniec końców, no możesz się przygotowywać do tego, możesz spędzać godziny w symulatorze, ale w końcu trzeba będzie podjąć kroki i ja takowe podjąłem i byłem bardzo z siebie dumny, że, no, że postanowiłem zaryzykować. Nie ma się co oszukiwać, no to było dla mnie troszkę ryzyko. Wiem, że na pewno niektórzy z was są takimi graczami, dla których to jest chleb powszedni i wy tam latacie na takich eventach, na większych eventach i tak dalej. Jasne chłopaki, wiem, wiem to, szanuję to i to jest w ogóle zarąbiste. Dla mnie to jest, to jest mój pierwszy raz. My rozmawiamy o moim pierwszym razie, wiecie jak to jest. Byłem trochę zestresowany. Emocje, kiedy opadły w ogóle, kiedy wiedziałem, że mam już zabezpieczone swoje szoty. Dużo ekscytacji, totalnie zajebiście. Challenge, z którym przyszło mi się mierzyć w postprodukcji, to oczywiście szum w tych nagraniach. Nie był on no potworny, biorąc pod uwagę, że to jest no co, stare GoPro Hero osiem, ale mam taką swoją wtyczkę do odszumiania, nazywa się Neat Video. Niestety swoje kosztuje, nie pamiętam ile dokładnie, ale jest dosyć droga, ale uratowała mi wiele ujęć. Co musisz wiedzieć o tej wtyczce, to to, że pochłania wszystkie zasoby i renderowanie tego filmu trwa, ale no Rezultaty czasem są glicze, ma czasem glicze, muszę to przyznać, ale rezultaty są piorunujące. Tym samym tak w ten sposób właśnie wyczyściłem te ujęcia. Po odszumieniu tego jest całkiem fajnie, całkiem przyzwoicie, fajnie to wszystko współgra ze sobą. To F P V, te ujęcia naturalnie wypełniły cały ten film, więc nie było to takie na siłę. Cóż mogę powiedzieć? Był to mój pierwszy raz, na pewno nie ostatni. Jeżeli przy okazji poprzedniego filmu narzekałem też, że nie miałem nigdy, nie miałem też bezpośrednio zleceń F P V, ale postanowiłem, że może aktywnie zacznę szukać takowych. Tym samym, jeżeli to oglądasz i podoba ci się moja praca i chciałbyś, żebym coś dla ciebie nagrał, stricte F P V, a może nie tylko, napisz do mnie maila, albo złap mnie na Insta, albo cokolwiek. W każdym razie chciałbym chyba mieć takie pierwsze typowe zlecenie F P V. Chciałbym bardziej się tym zająć y, zawodowo, profesjonalnie, nie tylko hobbystycznie tutaj razem z wami, ale powoli zaczynam y, tak jakby chyba już dochodzić do takiego poziomu, gdzie komfortowo mogę to y, robić profesjonalnie. Jeżeli miałbym taką, takim być full profesjonalistą, to chyba tylko zaopatrzyłbym się w dodatkowe drony, troszeczkę więcej części. Myślę, że jestem już gotowy, więc jeżeli podoba ci się moja praca, zapraszam do kontaktu. Jestem ciekaw, jakie dla mnie rady macie odnośnie jakby tego typu zleceń i odnośnie tego, co, co ja zrobiłem, jak ja to zrobiłem. Bardzo chciałbym, żebyście się ze mną nimi podzielili, ze względu na to, że chciałbym się rozwinąć, a wiem, że ogląda mnie wielu zaawansowanych zawodników, więc chętnie zobaczę wasze komentarze. Dzięki serdecznie, że mnie obejrzałeś. Fajnie jest tutaj z wami być. Podoba mi się, że udało mi się stworzyć takie moje małe community. Czuję się uhonorowany, że mogę do was mówić i że mnie słuchacie, więc bardzo wam dziękuję. Dzięki serdeczne. Jeżeli podobał ci się ten film, na pewno spodobają ci się inne na tym kanale. Zapraszam, pozdrawiam. Do zobaczenia przy okazji następnej produkcji. Na razie. Cześć.